Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj sobotę, osiemnastego lutego. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe tak, jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. I pytali go: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że wpierw musi przyjść Eliasz? Rzekł im w odpowiedzi: istotnie, Eliasz przyjdzie najpierw i naprawi wszystko, ale jak jest napisane o Synu Człowieczym? Ma on wiele cierpieć i będzie wzgardzonym. Otóż mówię wam, Eliasz już przyszedł i uczynili mu tak, jak chcieli, jak o nim jest napisane. Dzisiaj bardzo mnie poruszyły w tym tekście słowa Piotra, który mówi do Pana Jezusa: dobrze, że tu jesteśmy. Zobaczcie, że jak spotykamy Pana Boga, kiedy jesteśmy na takiej górze, o której czytamy w Ewangelii, to mamy doświadczenie Jego realnej obecności na modlitwie, na adoracji, czy po prostu w życiu. To mówimy, jak mi tu dobrze. Ale pomyśl, że zszedłeś z tej góry, nie masz już motyli w brzuchu z powodu twojej relacji z Panem Jezusem, stał się kimś szarym, yy, albo w ogóle go teraz już nie ma w twoim życiu, to czy potrafisz tak powiedzieć? Dobrze, że tu jestem. Pomyśl, czy w sytuacji trudności, yy, zmagań, kryzysów, czy nawet pustki potrafisz powiedzieć: dobrze, że tu jestem. Każde bycie z Bogiem powinno wiązać się w nas z takim: dobrze, że tu jestem. W każdej sytuacji. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.